Serdecznie zapraszam na tydzień ewangelizacyjny. Jeden z wielu, wielu, które już się odbyły, które pozostały w naszych sercach i w pamięci. A jestem przekonany, że ten kolejny, aktualny tydzień dla nas wszystkich uczestniczących w nim, którzy z bliska czy z daleka przyjadą, skorzystają z zaproszenia, będzie czasem błogosławionym. Tydzień trwa tylko, tydzień ewangelizacyjny trwa tylko kilka dni, ale jego błogosławieństwo wystarcza co najmniej na rok, a może być błogosławieństwem na całe życie. Zastanawiasz się, jak spędzić czas w początkach lipca, gdzie wybrać się w tym okresie? Dam Ci najlepszą propozycję. Dzięgielów, tydzień ewangelizacyjny, zajęcia na cały dzień dla wszystkich, dla wszystkich grup wiekowych, dla wszystkich zainteresowanych i atmosfera, której się nigdy nie zapomni.